Proces tworzenia prezentacji jest zazwyczaj nudny i czasochłonny. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak wykorzystać do tego sztuczną inteligencję, aby w kilkanaście sekund wygenerować naprawdę bardzo ładną prezentację. Zanim jednak przejdziemy do samego tworzenia prezentacji, warto pamiętać o tym, że zasilenie sztucznej inteligencji wiedzą jest kluczowe. Dlatego przejdziemy do Gemini bądź do innego modelu językowego, takich jak Claude, ChatGPT czy chiński DeepSeek. Możemy wykorzystać dowolne miejsce, gdzie najlepiej się czujemy. Ja akurat w ostatnim czasie korzystam z Gemini i dlatego też polecam Tobie. On jest w stu procentach darmowy i przede wszystkim oparty na narzędziu googlowskim. W tym miejscu, gdy mamy plusik, klikamy sobie pliki, obrazy, cokolwiek chcemy dodać. Ja zazwyczaj polecam jak najwięcej rzeczy o nas, o tym, czym się zajmujemy, jaki biznes prowadzimy, o czym jest nasza marka. Dzięki temu A I, tutaj konkretnie Gemini, model językowy Gemini, jest w stanie zrozumieć jak najwięcej od nas. Więc ja zalecam stworzyć jakieś testy psychologiczne, jakieś właśnie scenariusze, jeśli tworzymy rolki na przykład, bądź jeśli mamy już jakieś prezentacje, też możemy je tutaj umieścić. Ja akurat taki folder mam już stworzony, gdzie mam zbiór dokumentów o mnie, kompleksowy profil osobisty, czym się zajmuję, kim jestem, czym jest moja marka, właśnie moja historia też biznesowa i wiele, wiele więcej. Także ja załączę te pliki i zaraz Wam pokażę, jak zrobić kolejny krok. I tutaj nieważne, czy to będą pliki P D F, czy to będą pliki wordowskie, czy to będą jakieś zdjęcia, czy właśnie tak jak wspomniałem wcześniej prezentacje. Teraz kluczowe jest to, o czym my chcemy stworzyć prezentację, ponieważ no, to jest bardzo ważne, aby wyjść z tej pozycji troszeczkę może nie tyle co strategicznej, ale planistycznej, czyli co ma być umieszczone na tej prezentacji. Staramy się opisać jak najbardziej szczegółowo, jak najbardziej maksymalnie dla A I, czym się chcemy zajmować i też czym, o czym będzie ta po prostu prezentacja. I stworzyłem na szybko taki prompt, czyli mam do stworzenia prezentacji na temat budowania i rozwijania swojej marki osobistej. Jest to wystąpienie dla osób, które będą na konferencji marketingowej, czyli targetem są osoby, które już budują marki osobiste. W prezentacji chcę przedstawić koncept czterech etapów budowania marki, no i tak dalej, i tak dalej. Opisałem szczegółowo w miarę, mógłbym oczywiście jeszcze bardziej, nawet cały koncept przedstawić i tak dalej. Chcę po prostu pokazać Wam na bazie tej wiedzy, która jest umieszczona w załączniku, a także na bazie tego prompta, jakie możemy uzyskać efekty, jeśli chodzi o modelowanie slajdów. I tak jak widzicie, w kilka sekund, w kilkanaście mamy już gotowy koncept, to jakie mają być to slajdy, o czym mają być, jakie rzeczy na bazie naszej wiedzy, oczywiście to, co umieściliśmy. Następnie przechodzimy do strony gamma kropka app. Tak docelowo prawdopodobnie będzie to u Was wyglądało. W wersji darmowej można generować do dziesięciu slajdów na prezentację. W wersji płatnej można to więcej generować, a w wersji tej pro, takiej maksymalnej, to tam jeszcze chyba ponad trzydzieści slajdów. Klikamy utwórz nowy z A I i klikamy proszę wkleić tekst.
Ja już przygotowałem wcześniej taki tekst, czyli po prostu skopiowałem to, co miałem w Gemini z opisanym na piętnaście slajdów. Następnie klikam proszę kontynuować i tutaj przechodzimy do tego, że albo możemy spróbować to zrobić oczywiście, sobie to rozłożyć piętnaście cards, tak, czyli piętnaście slajdów i zobaczyć, jak się wygeneruje, albo po prostu ustalić karta po karcie. Z mojego doświadczenia raczej lepiej ustalić karta po karcie, więc tutaj akurat to przekopiowanie trzeba zrobić jeszcze raz, czyli po prostu usuwamy to, co jest niepotrzebne, tak, na dany slajd, a resztę po prostu dodajemy sobie karta po karcie. Ja na potrzeby tego filmu po prostu to potnę, kiedy już będzie gotowe, pokażę Wam efekt końcowy. I tak wygląda gotowa już prezentacja, jeśli chodzi o koncept, tak, czyli mamy podzielony na slajdy. Jeśli byśmy chcieli dodać nowe, to klikamy tutaj proszę dodać kartę. No i w zasadzie mamy wszystko gotowe, więc klikamy proszę kontynuować. Następnie wybieramy styl, który nas najbardziej interesuje, czyli typografia, kolory i tak dalej. Ja sobie na przykład powiedzmy wezmę tak na szybko, na przykład taki. No i naklikamy, następnie klikamy generować. I teraz tak naprawdę, jak to można powiedzieć, dzieje się magia. Zwróć uwagę na to, że mamy krok po kroku generowaną prezentację w kilkanaście sekund. Dosłownie w maksymalnie minutę, tak myślę, tak prezentacja będzie gotowa, może półtorej minuty, może dwie maksymalnie, jeśli już mam być tak bardzo precyzyjny. Na naszych oczach dzieje się coś niesamowitego. Prezentacja, którą prawdopodobnie samemu zajęłoby Ci bardzo długo nawet w Canvie, wyklikać to, edytować i tak dalej. Razem z A I można to stworzyć dosłownie kilka minut od konceptu do gotowej prezentacji. Coś, co na pewno dla dużej części marketerów, dla osób, które będą występować na scenie, będzie niesamowitym ułatwieniem. Ale także wyobraź sobie sytuację, gdy masz w pracy coś zaprezentować, przedstawić jakiś koncept, raporty finansowe, cokolwiek innego, to się dzieje, A I generuje Ci w parę sekund gotową rzecz, gotową prezentację. I patrz, mamy od razu nawet z obrazami, z jakimiś infografikami, jeśli trzeba, tak? I mamy, mamy różne punkty, jakieś części graficzne, możemy coś sobie przerobić. Jeśli coś nam nie pasuje, to możemy po prostu sobie to edytować, tak? W tym miejscu. Możemy sobie jeszcze raz wygenerować stronę, możemy dodać nową stronę, jeśli, jeśli coś byśmy chcieli poprawić. I tak zróbmy na przykład, nie wiem, na, na przykładzie, na przykładzie tutaj. Co możemy zrobić? Możemy zmienić układ. Patrz, możemy zrobić taki, możemy tak zrobić, możemy w formie takiej, czy tak. Możemy obrazy zwiększyć, możemy bardziej centrować, możemy w prawą, w lewą stronę i tak dalej. Możemy zmienić kolory oczywiście też. Możemy dodawać tak naprawdę wszystko, co jest związane z prezentacją.
Także również możemy generować, dopasować obrazy do wielkości. Możemy poprosić A I, aby usunęło tło, aby dodało animację, aby usunęło coś z listy, bądź możemy edytować obraz i jeszcze raz wygenerować z A I, aby także oczywiście pobieranie, możemy pobrać sobie taki gotowy obraz, ale także możemy wygenerować jeszcze, e, inny, więc spróbujmy wygenerować go. I patrz, mamy od razu propozycję, e, kilku innych tematów, e, kilku innych obrazów, mamy od razu jakieś infografiki i tak dalej. Tutaj tak naprawdę możemy sobie to edytować, e, zmieniać, możemy też dodać swoje obrazy, oczywiście swoje zdjęcia, swoje grafiki, wszystkie rzeczy, ale zwróć uwagę na to, że mamy gotową prezentację dosłownie w kilkanaście w kilkanaście sekund. A jeśli chciałbyś zwizualizować sobie notatki, na przykład do nauki, do tworzenia jakichś konceptów, do tworzenia strategii, do prezentacji też dla innych osób, bądź tak jak na przykład ja robię to bardzo często w mojej społeczności Expert Business Club, gdy przedstawiam jakąś lekcję, możesz wejść na stronę napkin kropka A I i zaraz zobaczysz, jakie są możliwości wizualizacji notatek. Tutaj piszemy ogólnie, przenosimy tekst, y, który napisaliśmy z tej prezentacji, które A I wygenerowało, razem z tymi slajdami i tym wszystkim i zobaczmy, jakie będą efekty. No i dobrze, mamy tak wygenerowany tekst. On co prawda niczym się nie różni na pierwszy rzut oka, ale daje niesamowite możliwości. W pierwszej kolejności zrobimy sobie na przykład na tym przykładzie na slajdzie czwartym. Klikamy tutaj ten piorun i zobacz, jak się dzieje magia. Mamy nagle gotowy koncept, mamy gotowe właśnie takie porównanie, mamy jakąś infografikę, mamy jakąś wizualizację, dużo możliwości tak naprawdę, żeby Ci zobrazować coś. Możemy sobie jeszcze trochę wygenerować i zaraz wybierzemy jakąś ciekawą, ciekawe porównanie. Na przykład mając o tak, to jest myślę, że dość ciekawe. Mamy na przykład fundamenty budowania marki osobistej i mamy tutaj filary, tak? Czyli gdzieś tam obrazowość i podkreślenie w różnych punktach. Możemy sobie także slajdy też generować przy tym. Gdy klikniemy slajd, to zobaczymy, co się zaraz wygeneruje. Tutaj może się wygenerować właśnie coś po angielsku. Nie zawsze to jest, ale czasami może coś takiego wystąpić, tak? Mamy jakieś gotowe grafikę, gotową mapę myśli, inne takie rzeczy. Spróbujmy teraz na przykład dla kolejnej grupy, na przykład dla tego etapu, zobaczmy, jakie da propozycje. I zwróć uwagę na to, że mamy tutaj na przykład jakąś wersję schodkową, co jest też bardzo, myślę, że atrakcyjne i to się, takie wizualizacje notatek oczywiście przydadzą przy prezentacjach, które można oczywiście tutaj wyeksportować, pobrać, dodać do swojej prezentacji, zmieniać kolory, tak samo wszystko tutaj jest możliwe. Także połączenie Napkin oraz gamma kropka app można fajnie działać, jeśli chodzi o prezentację, wizualizację i działanie związane oczywiście ze swoją prezencją, ze sprzedażą, wizualizacją i tak dalej, i tak dalej. Jeśli czujesz przytłoczenie, brak jakiegokolwiek planu, brak strategii, brak monetyzacji swoich treści i nie wiesz, jak budować swoją markę osobistą, to nasza społeczność Expert Business Club jest idealnym rozwiązaniem na wszystkie Twoje problemy. Pokazujemy, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję do budowania swojej marki osobistej, ale przede wszystkim jak mieć jasną strategię działania i jak budować zasięgi w social mediach.
Pomogłem ponad stu klientom budować marki osobiste, niektórym jeden na jeden, niektórym na konsultacjach, a niektórzy w ramach naszej społeczności. Właśnie pokazuję jasny proces na bazie swoim oraz na bazie klientów, z którymi pracowałem, jak przejść podobną drogę. Od ekspertyzy do zyskownego biznesu opartego na marce osobistej. Wszystkie informacje znajdziesz w linku w opisie lub po prostu przejdź na stronę e b c kropka biznes w dresach kropka p l. Dzięki bardzo za obejrzenie tego filmu i widzimy się w kolejnym.